Dobrze, witam tu ja, Helios XD, znowu w trochę nieprzyjemnej sytuacji. Mianowicie mój program do nagrywania się popsuł, zepsuł, wszystko zrobił tak, żebym nie nagrywał już. Tak. Zepsuł się, przyspiesza mi tempo, jak to możecie zauważyć w prezentacji wersji 4.1.4.1. Ciągle mi się myli. No i to by było na tyle. Muszę na chwilę zatrzymać serię, bo chciałem nagrać Lola 5 razy, ale mi przyspieszało cały film. Calutki aż do końca. Tak wiem, pokaz slajdów jest taki sam jak wcześniej, ale mniejsza z tym. Nie będę mógł nagrywać, więc muszę zgrać sobie nowy program do nagrywania, a że nie mogę żadnego zrobić, znaleźć, to poczekacie sobie trochę. Moi fanowie, nie wiem, czy w ogóle mam fanów, lol, tak jak tutaj widzicie. Widzicie, zaraz wracam. Dobrze, jesteśmy. Zaraz, co ja tam mówiłem? Nie pamiętam, ale ciągle mi przyspiesza albo zwalnia. No niestety taki los, muszę zatrzymać serię. Więc jakoś przetrzymacie to parę tygodni, bo jak tam już mówiłem, nie mogę znaleźć odpowiedniego programu do nagrywania, więc ja się z wami teraz żegnam. Jak tu widzicie, lol. Ja się z wami teraz żegnam, ale spotkamy się w następnym odcinku zapoznawczym. Jak naprawię ten błąd, to wstawię odcinki i odcinek będzie miał nazwę nowe niusy. Dlatego nowe niusy, że będę dawał w odcinkach zapoznawczych, że bóle głowy, tytuł, coś tam, coś tam i ten odcinek będzie miał nazwę nowe niusy. Więc to tyle. Program mi się zepsuł. No i to tyle, ja się z wami żegnam. Cześć, nara i na razie.